Podsumowując, moim zdaniem ta wędzarnia Borniaka sprawuje się bardzo dobrze, nie najgorzej. Wstępne testy pokazują, że jest bardzo fajnie wykonana, solidnie, masywnie. Dymogenerator też tutaj nie daje problemów, no, dym idzie elegancko, nie widzę tutaj problemów. Jeszcze mogę tylko pokombinować z otwartym tym szybrem w dymogeneratorze na dole lub zamkniętym, ale na razie robię z zamkniętym i jest to wszystko w porządku. Wędzarnia się normalnie w 15 minut nagrzała w 12 minut do 120 stopni z 40. Otwierałem, to miała jakieś 35 stopni, bo ją czy 28, bo ją otwierałem akurat, nagrywałem dla Was. Włączyłem 150 stopni i po 12 minutach miała 122 stopnie. W tej tamtym moim kolosie, o, jak tam widzicie, jest to nierealne do osiągnięcia. Jest za duża ta wędzarnia. Tutaj macie tylko 180, 1800 W, więc 1,8 kW macie, więc jest dużo mniej. Ja tam miałem grzałki 3 kW, topiło to kable ogólnie i był problem z tym. Więc tak reasumując, na razie, na ten moment jestem bardziej niż zadowolony z Borniaka. Wiem, że osoby się skarżyły, bo pisały też do mnie i dzwoniły, że jest problem z osuszaniem. Słuchajcie, ja włożyłem takie mokre skrzydełka z opakowań, jakie kupujecie, wrzuciłem do misek, przyprawiłem solą z przyprawami, odstawiłem na pół godziny, wygrzałem wędzarnię, pochodziła sobie pół godziny, włożyłem i mi się te skrzydełka w pół godziny wzięły i osuszyły. I nie musiałem nawet wentylatora podłączać przyspieszającego to osuszanie, tylko zresztą zobaczcie, sami miałem jęty dymogenerator, który nie zasłaniał sobą otworu wlotowego i komin otwarty na maksa. To naprawdę tutaj nic więcej nie trzeba, nawet tego wentylatora nie trzeba podłączać moim zdaniem. I się naprawdę, no w pół godzinki się osuszyły skrzydełka. 20 minut i one już są praktycznie suche. Tutaj gdzie niegdzie jeszcze jest wilgotne, o, tak jak tutaj z tej strony. Dla mnie to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Podejrzewam, że po prostu macie dymogenerator włożony, klapka z góry, wiórami zasypany i tam po prostu nie ma dostępu powietrza. No jeżeli powietrze nie wchodzi, to i para nie wyjdzie z tej wędzarni. Dlatego macie problem z osuszaniem. Na bank to jest moim zdaniem podstawowy problem. Wyjmujcie ten dymogenerator i nawet nie musicie włączać osuszacza. Zobaczę, bo zamówiłem, przyjdzie osuszacz, bo akurat nie dołączyłem do zestawu osuszacza i rury Spiro do tego zestawu do wędzenia na zimno. Domówiłem w Smokehouse Guru. Dojdzie do mnie, to zobaczę, jak to będzie wyglądało z tym osuszaczem. O, koteł tutaj mi łazi. Funfel położył się mi pod nogami. Także naprawdę z tych kilku dni, co robię, to naprawdę mogę polecić Borniaka. Jak wam nie wychodzi osuszanie, to jest naprawdę moim zdaniem wasza wina z nieprawidłowej obsługi tego Borniaka, ale zobaczymy, bo będę robił też kiełbasę, więc obłożę ją kiełbasą. Tylko będę robił taką domową ilość, nie 15 kg, tylko jakieś 5-6 kg będzie wsadu. Ale będzie i ligawa taka duża, wołowa, będzie pierś z indyka, tylko pojedynczo, bo teraz robię, wiecie, dla siebie, nie na catering, więc ja tyle tego nie potrzebuję. Ale ogólnie z tego, co widzę, tutaj bardzo szybko przygotuję kurczaka w takim amerykańskim barbecue na obiad, więc wygląda to, no nie wygląda to źle. Jestem bardzo, w tej dużej, o tamtej, zobaczcie, w tamtej elektrycznie to nie byłoby szans zrobić takie barbecue. No, podkładając, bo teraz wymurowałem palenisko, to szybciej. Ale tak patrzę się na tą wędzarnię, zobaczę, tu dymek ładnie leci. Aż stanę, zobaczę, jaka jest temperatura po tym krótkim czasie. Wstańcie ze mną. O. Zobaczmy, 137 stopni, czyli mamy kolejne 7 minut, jest 137 stopni. O. Może uda się tak zasłonić ręką, może będziecie widzieli. Więc nie jest źle. Zobaczcie, śledzie. Śledzie wędzą ze mną. Kto chce do wędzarni? Ręka w górę, który by chciał trafić do wędzarni. Kotu tu dzisiaj ze mną łazi i mi straszy ptaki, żaden się nie odważył na razie przylecieć, no bo ten łobuz, nie wiem, czy będziecie widzieli. Spróbuję wam go pokazać. Kija muszę maksymalnie wyciągnąć. Może się uda wam go pokazać. Zobaczcie, tutaj mamy jeziorko. O. Tutaj mamy jeziorko. A tam mamy tyłek tego łobuza. O. Tak, o tobie mówię. Straszysz mi te wróble. I tam wszystkie w krzakach są. Karmię cię, łobuzie. Nie musisz ich tu jeść. Dostajesz jeść. Ale...
Kij jest bardzo długi. No dobra, to tyle podsumowując. Jeszcze zobaczymy, jak długo się to barbecue będzie robiło, więc siadam do maili, do zajęć moich codziennych na słoneczku, pilnuję wędzarni i naprawdę dobrze to wygląda. Bardzo dobrze to wygląda. No. Kurczę, że ja wcześniej sobie nie zamówiłem borniaczka. No. I wiecie, Borniak ma te drobne te wióry, nie? Ale on jest cholernie oszczędny z tymi wiórami. W porównaniu z tą wędzarnią, tamtą, jakżem robił, jakżem wędził, to na jedno wędzenie szła mi taka cała paczka albo półtorej. Na jedno wędzenie w tamtym drugim dymogeneratorze. A tutaj to są dwa wędzenia prawie na jednej paczce. Jak nie dwa, no. Bo dymimy około 5 godzin, no to ze dwa dni wędzenia. No dobra, nie będę wam przynudzał dalej. Wracam do maila.